Cześć, dzień dobry, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj trochę w wyjątkowych okolicznościach nagrywam dla Was tego live'a, bo jak widzicie, nie jestem w studio, a w ogrodzie i jakby przyczyny tego są dwie. Jedna jest taka, że szkoda tracić czas w taką pogodę na siedzenie w studio, a druga to ten oto sprzęt. Słuchajcie, jest to grill gazowy z firmy Activa Polska. Jest to grill, który jak widzicie jest bardzo ładnie wykończony drewnem, natomiast nie dajcie się zmylić, bo nie jest to prawdziwe drewno, natomiast jest to stal nierdzewna, która jest imitacją drewna, natomiast z daleka wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jest to grill serii Rodos, czyli jak sama nazwa wskazuje, jest to grill działkowy lub właśnie ogrodowy. Słuchajcie, chciałabym Wam też tutaj pokazać, co mamy w środku. A mianowicie w środku, słuchajcie, mamy tak naprawdę dwa poziomy. Pierwszy poziom jest to poziom grillowy i mamy takie oto tacki i te tacki są w zestawie dwie. Możemy je rozłożyć na całość rusztu lub też możemy położyć na część rusztu właśnie taką tackę grillową. Natomiast z drugiej strony możemy posłużyć się płytą żeliwną, na przykład do robienia burgerów. Słuchajcie, myślę, że na pewno świetnie wyjdą. Drugi poziom jest to klasyczny poziom grillowy, gdzie mamy oczywiście taką siatkę, gdzie możemy sobie standardowo grillować. Oczywiście całe grillowanie jest bardzo, bardzo zdrowe, ponieważ jest to grillowanie na gazie, więc nie ma tutaj wytwarzania żadnych substancji z węgla, takich smolistych, które osadzają się potem na tym jedzeniu, a jest to w 100% zdrowe grillowanie. Słuchajcie, w tej półeczce tutaj mamy miejsce na butlę gazową i oczywiście jest też do tego wężyk bardzo dobrze tutaj zabezpieczony, jeśli chodzi o podłączenie gazu. Ma to też trochę jakby poziom nieco niżej, żeby ta butla nam rzeczywiście weszła i było bardzo estetycznie. Z drugiej strony mamy miejsce na przykład na sztućce, na talerze, na to, co tak naprawdę sobie wymyślicie, możecie tu położyć. Słuchajcie, to wszystko dzieje się pod pokrywą. Oczywiście mamy możliwość regulacji temperatury, jaka jest w środku, czyli jak mocno chcemy, żeby ten gaz i ten ogień były wewnątrz, a na górze mamy zegar, który pokazuje, ile stopni obecnie jest pod pokrywą. Słuchajcie, kolejną rzeczą w tym grillu, która jest naprawdę rewelacyjna i to sprawia, że ten grill może być tak naprawdę wielofunkcyjny, bo może być nie tylko grillem, jest, słuchajcie, palnik gazowy.
Czyli tak naprawdę możemy sobie dogotować jakieś warzywa lub też inne rzeczy, które niekoniecznie będą zgrillowane, a będą ugotowane. Oczywiście ma to też swoje pokrętło z możliwością regulacji ognia. Jak widzicie, sam grill wygląda bardzo, bardzo porządnie. Taka estetyka i taka stylistyka bardzo wpisuje się akurat w mój gust, bo jest minimalistyczny, nawiązuje trochę do drewna tą imitacją na drzwiczkach. Więc ja generalnie, słuchajcie, jeśli chodzi o ten grill, to ja jestem jakby zadowolona z tego, że ten grill tak wygląda i jakby rzeczywiście, słuchajcie, jest też tak, że jest bardzo estetycznie wykonany. Nie można powiedzieć, że coś tutaj odstaje, wystaje, coś jest nie tak, nie wiem, jakieś rzeczy są niewykończone, więc wszystko jest bardzo, bardzo fajnie, solidnie zrobione. Z boku tutaj mamy taką, nie wiem, półeczkę na wszystkie niezbędne narzędzia do grillowania, które oczywiście również znajdziecie w firmie Activa Polska. Słuchajcie, co więcej o tej firmie, zapraszam Was na krótki filmik. Jak Wam się spodobało? Słuchajcie, jest jeszcze jedna rzecz, o której nie powiedziałam Wam wcześniej. Jest to blokada przy kółkach. Z jednej strony mamy kółka oczywiście takie standardowe, tu mamy rączkę, którą ja się podtrzymuję obecnie, ale nie jest mi słabo, po prostu podtrzymuję się, bo tak mi jest wygodnie, którą możemy ten grill swobodnie przesuwać. Natomiast kółka, które są tuż obok mnie, mają blokady. Żeby zablokować ten grill, no właśnie, żeby w trakcie takiego solidnego barbecue, a jak wiemy, wiele się może wydarzyć w trakcie takiej imprezy, takiego garden party, no nie odjechało nam jedzenie, słuchajcie, tak całkiem zwyczajnie. Co więcej mogę Wam powiedzieć? Słuchajcie, był też konkurs. Konkurs wygrała pewna pani i tam był zestaw sztućców od Active. A kto dokładnie wygrał? Słuchajcie, zobaczcie w opisie filmiku, kto jest zwycięzcą. Gratuluję serdecznie. Mam nadzieję, że ten zestaw na pewno się przyda, tym bardziej, że teraz pogoda nam dopisuje. I co więcej, słuchajcie, obserwujcie nas, niebawem więcej fajnych filmików. Dajcie znać, czy interesuje Was taka tematyka ogrodowa i chcielibyście zobaczyć może nieco więcej propozycji takich grilli lub innych przedmiotów do ogrodu. Ode mnie to dzisiaj na tyle. Do zobaczenia!
Słuchajcie, myśleliście, że to koniec prezentacji czy nowości od Activa Polska? Otóż nie. Każdy z Was, kto obejrzał ten filmik i dotrwał do tego punktu, może otrzymać swój wyjątkowy, unikatowy kod promocyjny, zniżkowy na produkty od Activa Polska. Wystarczy tak naprawdę polubić ich fanpage na Facebooku oraz napisać wiadomość prywatną, że oglądaliście właśnie takiLajf, a w informacji zwrotnej Activa Polska prześle Wam Wasz unikalny kod promocyjny. Słuchajcie, oferta jest ważna do 16 lipca. Do 16 lipca włącznie, więc nie czekajcie, lajkujcie fanpage, piszcie wiadomość i koniecznie wysyłajcie zdjęcia z Waszymi nowymi grillami.